Arthur Schopenhauer. Erystyka. Jak wygrać każdy spór.
Przy pomocy pytań można doprowadzić oponenta do tego, by sam sobie zaprzeczył. Metodę wykorzystującą je do tego celu nazywa się elenktyczną. Greckie słowo elenchos może znaczyć między innymi czynność zbijania i obalania. Już antyczni sofiści stosowali ją i opisywali jako dogodne narzędzie podważenia autorytetu rozmówcy. Stosuje się ją jakby po omacku, bo nie można oponenta do niczego zmusić pytaniami. Można jednak go wypytywać o jego poglądy aż do momentu, gdy sam sobie zaprzeczy. Sokrates pokazał, że metoda elenktyczna może służyć dydaktyce. Wtedy jej celem nie jest ośmieszenie oponenta. Ma ona wtedy pomóc mu w dostrzeżeniu sprzeczności, która jest ukryta w jego własnych poglądach i uwolnieniu się od niej. W tej metodzie logika pełni oczyszczającą rolę. Zasady rozumowania nie dają wiedzy, ale pozwalają zlokalizować błąd. A więc Sokrates doprowadza rozmowę do sytuacji, gdy jego rozmówca wypowiada sprzeczne ze sobą poglądy. Zgodnie z zasadą wyłączonego środka, jeden z nich musi być fałszywy, ale nie wiadomo który. Możliwe też, że oba są fałszywe. Dostrzegłszy to, rozmówca ma szansę rozpocząć samodzielne poszukiwanie prawdy. Niektórzy rozmówcy Sokratesa nie korzystają z tej możliwości i czują się urażeni. Jednak ci obdarzeni piękną duszą, który Sokrates nazywa miłośnikami prawdy, są wdzięczni za to, że ktoś pomógł im uwolnić się od fałszu i kontynuują rozmowę z Sokratesem. Po co? Po to, żeby dalej szukać prawdy. Nas tutaj jednak interesuje tylko ten moment, w którym pytanie odsłania ukrytą sprzeczność w spójnie wyglądającej argumentacji. Na przykład rozmowa ze sceptykiem może tak wyglądać.
Nie można poznać prawdy.
Czy to, co pani powiedziała, to prawda?
Tu elenktyczne pytanie zmusza do zajęcia stanowiska. Odpowiedzi mogą być trzy, a więc tak, nie, nie wiem, czyli nie mam pewności. I wszystkie podważają to, co sceptyk powiedział. Bo jeśli powie, że to nie jest prawda, to zaprzeczy temu, co wcześniej powiedział. Jeśli zaś powie, że to jest prawda, to przyzna, że jednak ktoś, czyli on, zna prawdę, przynajmniej w tej jednej sprawie.
Tejże prawdy nie ma. A więc w tym przypadku też sobie zaprzecza. Najlepsza odpowiedź byłaby ostatnia, czyli nie wiem, ale taka odpowiedź skrajnie osłabia twierdzenie sceptyka, bo skoro nie wie tego, czy jego poglądy są prawdziwe, to ile są warte? We współczesnych debatach nie brakuje sprzeczności, a bywają skrywane pod fasadą starannie dobranej narracji wieloznaczności i niedomówień. Można więc wyobrazić sobie, że metoda, o której tu mówimy, przyjmuje postać takich oto przykładowych pytań elenktycznych.
Jak chce pan pogodzić postulat promowania wolności słowa i plany cenzurowania wypowiedzi?
Jak można zwiększyć wydatki budżetowe, obniżając wysokość podatków?
Dla sofistów metoda elenktyczna to ukazanie sprzeczności w poglądach oponenta, po to, by je potem podważyć i ośmieszyć. Natomiast dla Sokratesa ta sama metoda jest narzędziem dydaktyki. Ma ona pomóc rozmówcy w uwolnieniu się od sprzecznych przekonań, zachęcić go do refleksji nad tym, które z nich są mylne, a więc prowadzić do uwolnienia się też z mylnych przekonań. Jak już wspomniałem, jak sugeruje Platon, ludzie mający piękną duszę okażą wdzięczność za to, że ktoś pomógł im dostrzec fałsz i się od niego uwolnić. Dla pozostałych ujawnienie fałszu w ich poglądach będzie obraźliwe i będą go bronić tak, jak broniliby siebie. Jeśli dwa przekonania wchodzą ze sobą w sprzeczność, to przynajmniej jedno z nich jest fałszywe i należy z niego zrezygnować. W wielu przypadkach logika nie daje sposobu wywnioskowania tego, gdzie jest prawda, a gdzie jest fałsz. Ona tylko pokazuje, w którym miejscu jest sprzeczność i wtedy wiemy, że w tym miejscu kryje się fałszywe przekonanie. Dla Sokratesa metoda elenktyczna to tylko przygotowanie do najważniejszego etapu dydaktyki, który wykorzystuje pytania do tego, by pomóc rozmówcy w odkryciu prawdy. Sokrates porównywał tę metodę do sztuki położniczej, bo jak sugeruje, to jest umiejętność mająca pomóc człowiekowi w jego duchowych narodzinach. Nazwano ją majeutyczną, bo greckie słowo maieutikos odnosi się do sztuki położniczej. Polega na wydobywaniu z dyskutanta nieuświadomionej przez niego wiedzy, a służą temu pytania. Dla sofistów jednak ta metoda ma bardziej przyziemny cel. Tu zadaniem pytań jest ustalenie z oponentem przesłanek, które potem doprowadzą do wniosku, do którego wolałby nie dojść. To jest wspomniana już sztuka prosylogizmu.
A stosujemy prosylogizmy spontanicznie, ilekroć argumentujemy przez ustalenie z oponentem przesłanek. Na przykład wyobraźmy sobie negocjacje płacowe. Przedstawiciel grupy elektromonterów domaga się zrównania ich płac z grupą instalatorów sanitarnych. Ale żeby uzasadnić swój postulat i uczynić go bardziej przekonującym dla zwierzchnika, ustala z nim przesłanki, z których dopiero potem wyprowadza swój wniosek.
Pani prezes, dlaczego instalatorzy sanitarni i elektromonterzy mają znacząco różne wynagrodzenia?
No ale jakoś nikt nie narzeka na płace w naszej firmie.
No, ale zgodzi się pani z tym, że z artykułu sto osiemdziesiąt trzy c Kodeksu pracy wynika, że pracownicy mają prawo do jednakowego wynagrodzenia za jednakową pracę lub za pracę o jednakowej wartości.
Tak?
No, o ile wiem, instalatorzy sanitarni i elektromonterzy odpowiadają za tyle samo jednostek, tak samo pracują i ich praca ma podobną wartość dla firmy. Zgodzi się pani z tym?
No tak.
Znaczy, zgadza się pani, że w myśl kodeksu pracy obie grupy powinny otrzymywać podobne wynagrodzenie.
A więc prosylogizm polega na ustaleniu z rozmówcą przesłanek, które są użyte do uzasadniania konkluzji, na której nam zależy. Wniosek z tego jest taki. Warto słuchać tego, co mówi rozmówca, bo może okazać się, że sam sobie zaprzeczy. Warto też ustalić z nim te rozstrzygnięcia, które prowadzą do wniosków, na których nam zależy.